Cześć, siemanko. Słuchajcie, trochę mnie martwi sprawa. Ktoś się zresztą pytał w komentarzu, gdzie można szukać yy, odpływu od skroplin klimatyzacji. Też w sumie to jest dobre pytanie, bo, <laughs> bo sam szukam. Ale coś tam niby na, niedaleko węży od nagrzewnicy. Także zaraz sobie zerkniemy. Tutaj tą osłonę. Ale tutaj szybko schodzi, bo tutaj tylko odmę trzeba odpiąć. Hops. No szybko na pewno. Hops. Powiem wam, bo jest więcej miejsca. I odpływ gdzieś tam niby jest. Pod wygłuszeniem. Kurwa, ale to jest gorące wszystko. Pod wygłuszeniem. Ale gdzie? Ciekawa sprawa. Czekajcie, włączę lepsze światło. Może tu gdzieś, kurwa. Trzeba tam pogrzebać. Może tu gdzieś, kurwa. Kurde, sypie się z tego wygłuszenia, jak nie wiem. Gdzieś tu musi być taka rureczka. Czekajcie, ja tu poszukam chwilę. Bo muszę pewnie tutaj podłubać trochę. Jak znajdę, to do was wracam. Słuchajcie, jak na moje znalazłem, to powinno być to. Tutaj widać, że tu jest taki dziubek. Taki. Widać tam? Czy nie widać? Jest tam taka rureczka jakby. Pod tym wygłuszeniem. Nie wiem, czy to można całe wyciągnąć. O. Coś takiego. I coś tu takiego jest. Ciekawe, czy ja to włożę z powrotem. Dobra, niby się to tam da włożyć, ale pewnie będzie się słabo już trzymać. Ale to jest mało ważne. Ważne, czy jest odpływ drożny.
Spróbuję troszkę przetkać ten odpływ, czy tutaj w ogóle jest jakaś... Ale wygląda na to, że jest drożny. Nie wygląda na to, żeby był zatkany. Pooglądać, czy tam lecą jakieś skropliny, jak będzie trochę goręcej. Nie wiem, czy jest sens to zakładać. Dobra, panowie, zrobiło się trochę cieplej. Zrobiło się trochę cieplej na, na dworze, także zaraz tutaj odpalę samochód, odpalę klimę. Na, na maksa tam odpalimy i zobaczymy, czy tutaj coś będzie lecieć. Ewentualnie jakby nie leciało, to jeszcze możemy psiknąć troszkę sprężonym powietrzem tam, ale chyba jest drożny ten odpływ, bo co by tam miało być znowu zatkane. Wszystko, o, ciepło jest, to dobrze. Idzie różnica temperatur. O. Także na maksa damy tutaj klima. Tak damy na trójeczkę. Chłodzi zaczyna. Zaczyna. Dobrze, idziemy patrzeć. Ale też tak zrobili dziwnie, bez żadnej rureczki, bez niczego. Ciekawe, co to jest. Ja tak zawsze myślałem, że to odma jakaś, ale... Dobra, jak się pojawi coś, to do was wracam. No i co, panowie, tak po dziesięciu minutach coś tam leci. Także jest chyba normalnie, dobrze jest. Nic mi tam nie leciało. Także odpływ jest raczej drożny. Jak macie niedrożny, no to tam zawsze coś można wepchać. Albo sprężonym powietrzem dmuchnąć, albo czymś. Także tam się znajduje. Mówię, bo ktoś tam pytał. Jak widzicie, u mnie jest drożny, ale to tak leci gdzieś tam w pizdu, nie wiadomo gdzie. Później to kapie tam na dół, czy tam jest osłona termiczna, więc może gdzieś tam pod nią leci i wyparowuje. Także w tamtym, w tamtym miejscu jest ten odpływ. Musicie sobie usunąć to, te wygłuszenie. I jak widać, u mnie wszystko, wszystko gra. Wentylator się włącza.
I jak widać, kapie tam ostro. Nie może być, że nie widać pod samochodem, bo tam faktycznie jest jakaś osłona termiczna, na nią kapie i chyba wyparowuje. Ale odpływ jest. Także co, dzięki za obejrzenie. Ja zaraz sobie jeszcze tutaj przymontuję to na jakąś trytytkę, te wygłuszenie, żeby tutaj tak nie było pusto i będzie dobrze. O, schłodziło się tutaj elegancko. Także wszystko gra na szczęście. Jak chcecie się sprawdzić, czy wszystko u was gra, bo tam czytałem, że tam gdzieś tam nawet na dywanikach, później kurde gdzieś wszystko mokre jest, także chyba warto to sprawdzić. Yy, i przynajmniej się nie stresować, że, <laughs> że znowu coś. Ogólnie bym musiał klimę nabić, ale już kurwa, szczerze mówiąc to, to nie chce mi się chyba w tym roku nabijać klimy. Zobaczymy, jakie będą, jakie będą temperatury. Chociaż ja tutaj z klimą mało co jeżdżę, bo i szyberdach jest, i jak się te wszystkie okna pootwiera, ja też nie jeżdżę na długich dystansach, to tam wiecie, to nie jest aż tak potrzebne, ale warto wszystko mieć sprawne. Tak to wygląda. Tu mam igłę od razu, żeby to przebić. Było, ona się tam niby będzie trzymać, ale tak trochę nie wierzę w to. Chyba po prawej stronie by trzeba było zrobić. No, powiem wam, uznałem, że nie będę się bawił. Wiertełko dwójka, wkrętareczka, tutaj zrobiłem dziurę. Teraz podobnie zrobię tam i złapiemy to awaryjnie na ten, na tą opaskę, bo to niby się trzyma, ale tak wiecie. Tak o. Może wypadnie, może nie. Tak to na pewno nic się nie stanie. Będzie dobrze. Dobra, to robię tu jeszcze dziurę. Dobra, udało się, łatwo nie było. Musiałem troszkę powiększyć wiertłem trójeczką z tej strony, żeby wtrafić sobie. I teraz hops, zaciągniemy. I na wszelki wypadek, jakby miało wypaść, choć nie powinno, ale o, tak jeszcze będzie trzymała ta trytytka. Mniej więcej coś takiego. O, elegancko, kurde. Zadrutowane jest, jest. Tutaj złapane, jak widzicie. Mam nadzieję, że to widać. Jest, jest. Hmm.
Także co, to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że ktoś jak tam będzie szukał, to, to mu trochę pomoże ten filmik, bo ja też szukałem w sumie, jak już robiłem to czyszczenie klimy, bo też można, dobrym pomysłem jest przez tą stronę yy, wprowadzać ten cały wężyk od czyszczenia klimy, tego preparatu. I nie mogłem znaleźć wtedy, ale teraz gdzieś tam znalazłem mniej więcej ktoś tam mówił, że obok tych wężyków od, yy, od nagrzewnicy. Także tutaj to jest, można śmiało dostać się. A jak nie macie pod tym, pod samochodem wody, no to prawdopodobnie jest jak u was, jak u mnie, że to leci tutaj na taką osłonę. I słyszycie, tam jest taka osłona termiczna i tam chyba to wyparowuje. Także co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za obejrzenie, na razie i cześć. O, widzicie, wszystko gra, wszystko gra. Nic nie, nie wiadomo, co tutaj było robione. <laughs>